Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Mamy godzinę 6:05, 5 po 6. No i standardowo jestem pierwszą osobą na siłowni. W sumie niestandardowo, bo nie codziennie chodzę rano. Wczoraj byłem na przykład po pracy, więc wieczorem zrobiłem dość mocny trening, przyznam, bo zrobiłem 5 singli na 130 i później jeszcze dobiłem to takimi trójkami na 110. Więc skupiłem się na tym tylko, żeby mocno zjeść i mocno pospać. No i cóż, dziś porobię sobie jakieś lżejsze fronty, bo w sumie przez ostatnie 4 dni robiłem chyba tylko przysiady z tyłu, więc dziś tak, żeby trochę sobie ciało odpoczęło, będą mniejsze obciążenia.
Above, vibe it resonating love. Singing like a da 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 ba da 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 do. Singing like a da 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 do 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 do. Hey, y'all keep singing along to me and G tunes. Yeah, you digging this song. Keep singing along, baby. I'ma be number one.
Chciałem Wam pokazać bardzo, bardzo dobry patent na spalenie tłuszczu po treningu. Mianowicie jest to taka seria łączona. To jest siedzenie na boksie w tempie odpowiednim oczywiście. To jest tempo 3:30.0, czyli chodź bliżej.
3,31 0.
Czyli 3 sekundy siadamy, następnie 30 sekund jest czekania na dole. Tutaj pamiętajcie o tym, żeby spiąć odpowiednio brzuch. Następnie wstajemy i łączymy to z równie efektywnym ćwiczeniem. To jest tak zwana kierownica. Tutaj tempo również musicie pamiętać o tym, żeby ścisnąć odpowiednio krążek. No i jak to skończycie, tutaj minutę wykonujemy. Z powrotem wracamy do naszego siadania na boksie, czyli 3:30.0.
3,31 0.
31 właśnie, no. No i tak właśnie. Polecam. <laughs> Jak widzicie, trochę ciemno, za mną palą się tylko światła w szkole i tutaj jeszcze w bloku po tamtej stronie. Mamy godzinę po 7, ja właśnie wracam z treningu. No i cóż, ja sobie zobaczyłem przykładowy trening z tej aplikacji FitMan. Wybrałem oczywiście trening, który najbardziej mi pasuje, czyli trening nóg. Jednakże poprzestałem tylko na przejrzeniu propozycji treningowej, ponieważ dziś w planach miałem trochę mniejszą objętość, bardziej taki lżejszy trening, że tak powiem, mniej powtórzeń. Natomiast z tego, co patrzyłem, jest tam opcja zliczania kilogramów wyciśniętych na przykład, więc mamy wszystkie statystyki podane na tacy. Moją propozycją byłoby wprowadzenie planu FBW do tej aplikacji dla osób, które mają trochę większy staż. Niemniej jednak dla osób początkujących, które dopiero zaczynają swoją przygodę, tak jak mówiłem wcześniej, myślę, że jest to bardzo dobra opcja, żeby zbudować sobie taką bazę na tych zakresach powtórzeń, powiedzmy takich bardziej kulturystycznych. No i też plusem jest to, że mamy tam, tak jak mówiłem wcześniej, harmonogram, czyli automatyczne przypomnienia o treningu, więc dla osób, które mają problem z motywacją, co wiem, że na początku występuje u dużej grupy ludzi, myślę, że taka aplikacja może być w stanie pomóc zachować taką regularność w treningu siłowym.
Da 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 ba da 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 do. Singing like a da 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 do, baby.
I'ma be number one, number one, number one, number
Dzisiaj, jak widzieliście, rekord objętościowy, jeśli chodzi o dłuższe pauzy, czyli 6 singli na 130 i myślę, że 6 serii ciężkich to już jest wystarczająca ilość, także teraz podbiję sobie obciążenie o pół kilo, znaczy o 5 kilo, nie o pół kilo i sobie zacznę z powrotem od jednej serii na trening i następnie będę je zwiększał, aż dojdę do 6 i znowu później podbiję, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Dzisiaj byłem na tej drugiej siłce, tak jak kilka tam osób poznało, jest to Kalipso na Nowoursynowskiej i lubię to miejsce, jest tam fajna atmosfera, fajny wystrój, taki wystrój pracy, bym powiedział, nie ma luster i tak dalej. I też znowu spotkałem dziewczynę, która później się okazało, że mnie ogląda. Notabene bardzo silna kobieta, tam chyba coś koło 100 kilo robiła przysiad, także też fajnie, że takie silne osoby mnie oglądają. I też spotkała mnie taka sytuacja rodem z memów, ponieważ rozgrzewałem się akurat i gościu podszedł do stojaka, do squat racka i się pyta, czy korzystam z tej sztangi. No to powiedziałem, że tak, tylko że na razie się rozgrzewam, a ten mówi, że na chwilę skorzystam. Myślałem, że będzie robił przysiady czy jakieś wyciskanie, a ten zdjął sztangę i zaczął robić uginanie bicepsa. No. A w ogóle to chciałem jeszcze powiedzieć, że stała się wielka tragedia, ponieważ pękł mi but. Byłem u pana szewca i powiedział, że no niestety nic się z tym nie da zrobić. Tutaj jeszcze myślałem, żeby skleić klejem, żeby to się dalej nie rozchodziło. Ale pan powiedział, że to i tak jest bez sensu i że te buty się nadają do reklamacji albo do wymiany. No a z uwagi na to, że potrzebuję ich codziennie, no to pewnie niedługo się to będzie musiało skończyć kolejnym zakupem, ale to sobie powiedziałem, że jak siądę 150, to dopiero zacznę się rozglądać za jakimś nowym, za jakimiś nowymi butami. Natomiast jest rzecz, z której się cieszę, mianowicie odkupiłem ostatnio telefon od kolegi, także wracam do iPhone'a i też wiem, że bardzo dużo ludzi myśli, że kto pokazuje iPhone'a, ten od razu jest snobem i w ogóle. Jednak po kilkumiesięcznym użytkowaniu telefonu z Androidem, tego, to jest Honor 5, naprawdę doceniłem iOS-a, jeśli chodzi o płynność działania systemu, ponieważ jak ma się otwartych kilka aplikacji, gdzie ja bardzo często wrzucam gdzieś tam coś tam, więc potrzebuję, aby mieć to wszystko otwarte, to bardzo często padały słowa na K, na H i na P, <laughs> więc no, miałem akurat okazję, bo tutaj kolega sprzedawał stan igiełka, dodatkowo jeszcze aparat, który mają iPhony, gdzie też mi się często przydaje mieć aparat, żeby coś zrobić, zdjęcie jakieś. Natomiast w Honorze aparat, no cóż, gdybym powiedział o nim, że jest słaby, to byłby komplement. Bardzo się cieszę, bo teraz będę jechał do Wrocławia i właśnie chciałem koniecznie wyrobić się przed tym wyjazdem, ponieważ chciałbym też na Instagrama wstawiać te relacje. Myślę, że to jest... O, może Wam pokażę od razu. No więc właśnie, odkąd Instagram wprowadził tę funkcję relacji, czyli tak naprawdę takiego Snapchata, no już dużo mniej korzystam ze Snapchata, bo jakoś nigdy nie byłem fanem.
tego, jeśli chodzi o takie korzystanie na co dzień. Dużo, dużo bardziej wolę Instagrama, więc to jest bardzo spoko funkcja. I ostatnio też wprowadzili funkcję transmitowania na żywo, więc tu jak ktoś nagrywa relację, to wyświetla Wam się na samym początku. Możemy zrobić przykładowe. Zobaczymy. Jeśli ktoś to ogląda, to proszę napisać komentarz. Witam, witam wszystkich, ale ja się już zaraz żegnam. To taki szybki live tylko na potrzeby filmu. Bardzo przepraszam. Muszę się rozłączyć, przepraszam. <laughs> Chciałem się jeszcze odnieść do komentarzy, jakże motywujących. Nie ma ich dużo na szczęście, natomiast się pojawiają. Mówiące o tym, że mój kanał, odkąd prowadzę go sam, jest teraz bardzo nudny, no i że cały czas pojawiają się te same rzeczy. No, chciałbym powiedzieć, że mój kanał jest przedstawieniem mojego życia, które może dla wielu osób wydawać się mało ciekawe i mało urozmaicone, natomiast ja staram się je przeżywać w ten sposób, żeby czerpać z niego przyjemność. I wydaje mi się, że warto jest mieć w życiu coś takiego, co daje Wam przyjemność. Moimi rzeczami, takimi dwiema czy dwoma, jest siłownia i jest YouTube, więc mogę sobie to wszystko połączyć i czerpię, tak jak mówię, z tego przyjemność. Na chwilę obecną mój trening głównie opiera się na przysiadach, więc ciężko, żebym pokazywał coś innego. Staram się też jeść, powiedzmy w miarę urozmaicony sposób, co też czasem pokazuję i dodatkowo od niedawna staram się zmieniać siłownię, nie tylko dlatego, że dla mnie jest to takie urozmaicenie, ale też między innymi dlatego, żeby właśnie dla Was było to do oglądania trochę bardziej ciekawe. Więc cóż, no ja zdaję sobie sprawę z tego, że obecność drugiej osoby, dwóch osób na kanale wprowadza taką może interakcję, która też pewnie jest trochę bardziej ciekawa do oglądania. No na pewno w moim życiu pojawiają się jakieś osoby, tylko że teraz jestem trochę bardziej ostrożny co do pokazywania swojego życia prywatnego. Aczkolwiek oczywiście każdy ma prawo do wyrażenia swojej opinii i bardzo to szanuję, bo w końcu po to są te komentarze. No i cały YouTube, wydaje mi się, polega na tej interakcji pomiędzy wami a mną, prowadzącym ten kanał. Tu na koniec jeszcze taka mała ankieta do Was. Pytanie, jaki jest główny powód, dla którego oglądacie mój kanał i jakiego typu materiały najbardziej lubicie oglądać. Kiedyś już robiłem podobną rzecz, to był moment, w którym nie robiłem za dużo vlogów i pisaliście, że chcecie więcej vlogów, więc vlogi zaczęły się pojawiać, więc będę bardzo rad, jeśli napiszecie swoją opinię w komentarzach. Bardzo chętnie przeczytam, bo nie czytam za dużo książek, więc chociaż komentarze sobie przeczytam. No i mamy piękny dzień, ja się zaraz zbieram na basen, tylko jeszcze zmontuję ten film. No i standardowo się żegnam, zapraszam na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu. I szerokości.